Czy hejtować.
Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony milosztor i zapraszam was na kolejny mecz FIFA 13.
Nie mamy hejtować, bo słowem hejtera Battlefield swego czasu.
Ej, 2-0 tam Alex.
Tym razem mamy czwartą kolejkę spotkania.
Jeszcze i tak byłem.
Zagramy sobie dzisiaj z teamem Koksy z Polski.
Ilu grają oni?
Bardzo świetna i bojowa nazwa.
Nie 0 był. Jeśli... Mam nadzieję, że nie było
Zobaczymy, jak nam tym razem pójdzie.
Mam nadzieję, że bez bramkarza. Jedziemy.
Po trzech kolejkach zajmujemy
Mam nadzieję, że nie był
Ej, to włączałem bramkarzy.
drugie miejsce w lidze, więc myślę, że to jest naprawdę niezła pozycja.
No po 5 minut.
Ale no cóż, nie chcemy stracić żadnych punktów i staramy się nawet o zajęcie pierwszego miejsca w lidze.
Nie, trójką obrońców Mają obrońcę.
Dlatego rozpoczynamy kolejne spotkanie.
Lecimy.
Gramy w siedmiu przeciwko w sumie nie wiem ilu, nie pamiętam ilu ich tam było, ale
No masz.
Już blisko pola karnego.
mogliście sobie to zobaczyć. I tutaj pierwsza sytuacja była
Masz sobowtóra, Chico.
na skrzydle, ale nic z tego nie wyszło. Mamy rzut rożny. Czy coś z tego wyjdzie? O dziwo na krótko rozegrany.
Ma możliwość dośrodkowania.
I zobaczymy, czy Czeko coś z tego zrobi.
Podanie w pole karne. Myślę, że ta akcja mogła przynieść
Tak chyba się
Jezu, szybko.
więcej korzyści, lecz na razie mamy tylko rzut wolny.
nazywa ten koleś. Ale niestety wrzutka była niecelna, ale tam był faul.
Bez jaj, ja już tam srałem w gacie.
Dlatego sędzia podyktował rzut wolny.
Odzywaj.
I zobaczmy, czy coś z tej wrzutki wyjdzie, albo może będzie strzał. Zaraz się dowiemy. Wrzutka jednak na długi słupek. Oj, naprawdę nikogo tam nie było. Więc totalnie niecelne podanie.
Piłka wyszła na aut.
Zatem nie musimy się przejmować, że zagrożą naszej bramce.
A teraz Luther.
Zero. Bardzo ładnie tutaj minął bota.
Dobre rozegranie.
Rozpędza się skrzydłem, podał do środka do Chica.
No szybko się pozbierali.
Chico niestety stracił piłkę, odskoczyła mu po tym podaniu.
Znowu są w posiadaniu piłki.
Widocznie było zbyt mocne. No i jest kontra przeciwników. Oj, bot się pomylił, jest bardzo groźnie. Podanie górą, nie wiedzieć w sumie czemu, tutaj Goku trochę mi przeszkodził w złapaniu tej piłki, ale udało mi się ją chwycić.
No, przyszedł.
No i rozpoczynamy kolejną akcję. Ponownie skrzydłem. Jimmy do 0.
Dostrzegł partnera.
0 znowu kiwa, podaje do Chica. Czy będzie uderzenie? Tak jest, uderzenie! Bardzo ładny strzał, ale
No,
Strzała bramkarza.
Łysy z Blazers obronił, więc nie ma bramki.
Widzę, że bramkarz ma ochotę na poważną rozmowę z kibicami. Tym razem walki, z jaki strzał jest potrzebny.
Może tym razem Chico się zrehabilituje i dobrze wrzuci na głowę, a niestety prosto w ręce bramkarza.
Mogli rozegrać ten rzut rożny lepiej, ale cóż, przeciwnik przy piłce.
I zobaczmy. Krystex już pędzi z piłką w naszą stronę. Niecelne podanie. Bot zgrywa do Jimmy'ego.
Luther.
Jimmy prawie uratował piłkę, niestety mu nie
no przyszedł.
Świetnie próbuje.
wyszło. To bardzo brzydki faul, chociaż sędzia tego nie zauważył.
Przeciwna przyjmuje piłkę.
Nie odgwizdał rzutu wolnego. A był naprawdę groźny i mogło się to skończyć nawet
Oni mają 5 obrońców, no bez jaj.
Ładna wymiana.
czerwoną kartką, co powoduje, że nasz zawodnik musi opuścić mecz, ale na szczęście nic się złego nie stało.
No, z tego miejsca można strzelać. Dobre przejęcie obrony.
Chico bardzo ładnie do Luka. Luka będzie wrzucał.
Wykręci napastnik będzie miał szansę.
Niestety nic z tego nie wyszło. Chciał posłać bardzo szybką piłkę po ziemi, albo blisko nad ziemią. Niestety piłka została zblokowana. No i De Cecco biegnie na skrzydło, prawdopodobnie będzie chciał wrzucić tą piłkę. Właśnie to zrobił, ale bot bardzo ładnie tutaj w obronie zblokował piłkę i nic z tego nie wyszło. Lukę przy piłce. Chciał zagrać prostopadłą piłkę do Trowiego albo do Jimmy'ego, nabiegających tam w pole karne. No ale niestety piłka przecięta przez obrońców drużyny przeciwnej. I Krystex do Chrisa. Chris bardzo ładnie tam chciał wypatrzyć napastnika, ale podanie niecelne. Teraz próbujemy coś środkiem zdziałać, ale kolejne podanie im nie wyszło. Niebi tutaj <laughs> walczył z pomocnikiem o posiadanie piłki. Teraz mamy groźną sytuację, ponieważ będzie wrzutka. Nie, jednak odegranie w pole karny i karny. Nie ma karnego.
Ty, sam się
Naprawdę myślałem, że tutaj będzie karny i już się przygotowałem do tego, aby go bronić, no ale jak widać, sędzia w tym meczu dużo omija i bardzo ładne podanie Trowiego do Jimmy'ego.
No, 4, trochę niebezpiecznie. O, mnie wywaliło.
Jimmy tutaj do pustej bramki tak naprawdę ładował piłkę.
O, wywaliło.
No i mamy 1-0. Prowadzimy. Naprawdę bardzo ważne jest, aby strzelić bramkę, bo wtedy jest większy spokój w grze.
No, to gra. Nie wiem, to ostatnio jestem cały czas. Zobaczymy mnie cały czas wywala.
Nie ma takiej nerwowości. No chyba że wszyscy drużynie mają stalowe nerwy, ale to jest raczej mało prawdopodobne. No i tutaj długie zagranie do przodu zupełnie nie wyszło. No i nasz obrońca będzie wznawiał grę, bo po drodze był jeszcze spalony, więc nawet gdyby ta piłka doszła do zawodnika z pola, to i tak sędzia odgwizdałby spalonego.
Nie wiem, coś z tym netem chyba mam, bo na chwilę przycięło, nawet tylko nie słyszałem. Ale wywaliło.
Tutaj jak widzimy, chyba kogoś wyrzuciło, wyrzuciła chyba Niebija. Niestety on ma czasami problem z połączeniem, nie wiem czemu go czasami wyrzuca. Także od 25 minuty, można powiedzieć, gramy bez jednego zawodnika. Grał on na środkowym pomocniku defensywnym. Może się wydawać, że to jest mało przydatna pozycja, ale to w sumie zależy od formacji, więc tak naprawdę defensywny przy tej formacji 4-1-2-1-2 w FIFA nazywana 4-4-2 szeroko albo romb. Naprawdę SPD się przydaje. Tutaj wrzutka w pole karne, Chico bardzo ładnie akrobatycznym wybiciem wybił tą piłkę. No i próbujemy stworzyć jakąś sytuację skrzydłem. Oj, tutaj niecelne podanie do Jimmy'ego, a piłka posłana przez Trowiego.
Wracając do pozycji środkowego pomocnika defensywnego, to przy tej formacji naprawdę bardzo dobrze się przydaje, ponieważ może on odcinać pomocników drużyny przeciwnej od wyprowadzenia ataku i tak naprawdę odciąża trochę obronę, więc naprawdę bardzo kluczowa pozycja. To samo może pomóc pomocnikowi ofensywnemu rozegrać piłkę. Tutaj wrzutka, pierwszy strzał tak naprawdę na bramkę, ale prosto w środek, więc złapałem ją bez problemu. Czasami naprawdę strzały z główki są oskryptowane i pomimo tego, że się już dobrze rzucam, to i tak nie mogę tej piłki złapać, ale tu mamy kolejną sytuację. Trowi będzie prawdopodobnie wrzucał na 0 i 0 do pustej bramki ładuje i mamy 2-0. Bardzo ładnie tutaj Trowi się zachował w tych dwóch sytuacjach. Podniósł tą piłkę, piłka szybciej dzięki temu poleciała i bramkarz nie miał w ogóle tutaj miejsca na reakcję.
Ładnie czyścić.
Pięciu obrońców mają i...
Stał jak wryty, nic nie mógł zrobić. Także mamy końcówkę pierwszej połowy i prowadzimy 2-0. Jest to naprawdę bardzo dobry wynik.
Ej, nasz Carvajal.
Tylko nie trzeba.
Zobaczymy, czy utrzyma on się do samego końca.
Trzeba ten, żeby nie było tak jak z tym.
Tutaj przeciwnicy teraz rozgrywają Deczeko. Uuu,
Nie!
Pokazem.
Nie, go!
będzie karny, tak jest.
Nie.
Naprawdę, <laughs> jeśli oglądaliście wszystkie poprzednie mecze, to możecie zobaczyć, że naprawdę bardzo dużo karnych mamy.
Lewandowski wyleciał z boiska.
Nie wiem, z czego to wynika, czy z niefrasobliwości naszych obrońców, czy po prostu po jakichś głupich błędach.
Ja proponuję nie klikać taktyk w polu karnym.
No i strzał pewny w środek.
Goku, nie klikaj taktyk w polu karnym, po prostu biegnij i najwyżej wybroni.
Niestety mamy 2-1,
A jak już ci później, to już nie ma sensu klikać.
ale na szczęście się nie załamujemy, ponieważ nadal prowadzimy.
No, to było...
Ale też taka piłka do szatni
Ej, spróbujmy jeszcze raz, ja pobiegnę tak
To
to też jest
bokiem, jak się tak przed
było głupie.
troszeczkę deprymująca.
meczu.
Wkurza nawet
Jest pięć obrońców.
wtedy, kiedy się prowadzi, no bo jednak 2-0 a 2-1 to jest różnica.
Weź Chico prawy.
Jakby były czterech obrońców, to wychodziłby.
No ale cóż, trzeba grać dalej, nie ma co
Nie przy piątce.
Minimalnie mocniej by było dobra.
rozpaczać. Rozpakiwać chciałem powiedzieć, ale takie słowa w ogóle w polskim języku nie ma. Ale wróćmy może do akcji, tutaj brzydki faul na Chiku, ale Chiku utrzymał się przy piłce 0, bardzo ładnie wyszedł, będzie strzał, tak jest, 3-1.
Nice.
Co tutaj bramkarz zrobił, to
Dobrze jest, dobrze jest.
Gratuluję.
nie mam pojęcia, ale jego interwencja no naprawdę była fatalna, nie wiedzieć czemu rzucił się wcześniej, użył zupełnie innego przycisku, który odpowiada za rzucanie się pod nogi.
Ale się tam, jak tam zesrał się bramkarz.
Nie wiem, o czym on myślał w tym momencie, no ale cóż, błędy się wykorzystuje, no i tak też zrobiliśmy.
Tylko bez taktyk w polu karnym. Najwyżej Mierzdu wybroni.
No, też się dziwiłem się dlaczego, no dobra, nie wracajmy do tego.
Poprzednie mecze, szczególnie z FIFA Polonia, przegraliśmy właśnie po naszych błędach. Tutaj przeciwnicy też popełnili ten błąd i my go wykorzystaliśmy. I bardzo dobrze.
Okej, Goku, tutaj długa piłka do Jimmy'ego na drugą stronę, przerzucona, podanie do 0 przez Jimmy'ego, a i niestety tutaj chciał wejść głębiej i oddać strzał, ale mu nie wyszło. I sędzia teraz prawdopodobnie zakończy pierwszą połowę, tak jest.
To było do zajebania za.
No dobra, no.
Mamy koniec pierwszej połowy, bardzo ładnie ją zagraliśmy.
Jest wydolniaczek, co mówi bohater. Nieważne.
Można komentować.
Jedna bramka powiedzmy z farta i jedna głupio stracona, ponieważ po karnym.
Ale przypad ci karnego w końcu coś
O, ty masz żółtą?
No i spójrzmy teraz jeszcze na statystyki z naszych zawodników.
Tak, masz żółtą.
Lukę, teraz cofaj się bardziej.
0 strzelił dwie bramki.
No wiem.
Cofajcie się. Wi też się cofaj cały czas.
Teraz cofam się, bo tego nie mam
Ja się nie cofam.
Nyga dwa razy asystował. Mamy tutaj no, kilka celnych strzałów, tak naprawdę tylko jeden zawodnik nie strzelił celnie.
Ja nie gram na skrzydle, cofam.
Chico jakoś bardzo dużo strat ma, znaczy niecelnych podań.
Dobrze, że się gram na skrzydle.
Tutaj dryblingi udane w większości przypadków.
Jimmy, ale wygrywamy 3-1.
Dobra,
Dobra, Chico debilowi
Trzeba utrzymać to.
Dośrodkowania to wiadomo tego Trowiego, który asystował przy dwóch bramkach.
załatwić sprawę.
No i obronione strzały moje 3, więc ich nie było też zbyt dużo i nie były jakoś groźne. No i sędzia rozpoczął drugą połowę spotkania. Zobaczymy, jak tutaj się losy potoczą. Chico trochę przytrzymuje piłkę, szuka pozycji do zagrania jej do kogoś.
Przed chwilą chciałeś to samo robić, a teraz nie chcesz.
I teraz 0. Prawdopodobnie do Jimmy'ego, tak jest. Jimmy odda do 0.
to jest baba, zmienia zdania.
Aj nie, chciał jednak wrzucić. Wydaje mi się, że tutaj lepszym pomysłem byłoby właśnie odegranie piłki do 0. Bardzo długa piłka QW tak zwane do napastnika. Tutaj Goku troszeczkę zbyt mocno zaufał Fifie. Chciał pewnie tą piłkę zagrać mocniej głową, no ale niestety nie ma się tak naprawdę dużego wpływu na to, jak ta piłka poleci, szczególnie zagrana głową. No ale cóż, tak wybrał i na szczęście nie było żadnych konsekwencji. Czeko, czy będzie czekał na wrzutkę? Tak kiwa obrońców, dokładnie jednego obrońcę, ale on go nie odstępuje na krok. To bardzo ładne zagranie. Dzixela chciał wejść tam w pole karne, ale niestety mu nie wyszło na nasze szczęście.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Chrisu zagrywa do bota, bot do Czeko prawdopodobnie.
Brawo za to podanie.
Tak jest.
Ależ dograł!
Teraz wrzutka szybka w pole karne. Jeszcze tutaj jest trochę zamieszania i teraz już piłka jest wybita, ale niestety szybko tracimy ją w środku pola.
Niestety tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Brawo, ładny ten strzał.
Markowanie strzału bardzo przydatne tak naprawdę w każdej sytuacji.
Fantazja oczywiście obrońcy, ale stracił piłkę.
Jest powiedzmy takim zagraniem OP, czyli naprawdę bardzo skutecznym.
No, potwierdza, że ma predyspozycję lekkoatlety. Czy ten zespół tak da...
Zobaczcie, jak tutaj konkurs normalnie
O, strzał obroniony. Tak, chociaż to na pewno jest
tych skupternów, bo tak to się nazywa. Ale jak widać nic mu z tego nie wyszło, bo strzał był i tak w środek, więc naprawdę Nie było zagrożenia.
Precyzyjne podanie.
I bot będzie prawdopodobnie wrzucał, ktoś sobie kliknie to podanie dokładnie.
Może być groźnie. Wyjaśnili sytuację.
Wybicie z pola karnego naszych obrońców i teraz jest kontra. Chico podaj do zero. Nie, czemu podał na górę? Niepotrzebnie. Wydaje mi się, że powinien przedłużyć do zero. On był ustawiony
Też nie wiem.
Żegnał.
na wprost niego.
Grajmy tak jak graliśmy w tamtej połowie, bo jest bez sensu, my nie mamy
Trzeba szybko,
Nie wiem, czemu zagrał długą piłkę na
co zrobić.
piłką, te boty podeszły, trzeba podawać.
drugie skrzydło.
Dobra, mógł po ziemi do zera grać, nieistotne już.
Było to o wiele trudniejsze podanie, no ale cóż,
Był.
taki wybór.
Ale wcale im się nie dziwi.
Ale jednak wydaje mi się, że
Nie wiem, na
A teraz
powinien jednak inaczej rozegrać to.
QS trzeba skakać i tyle.
niezwykle ciężko odebrać mu piłkę.
Jimmy rozgrywa tutaj z botem.
Dobre rozegranie.
Bot do 0, 0 do Jimmy'ego. I wrzutka w pole karne, a i będzie karny?
Dośrodkowanie w pole karne.
Niestety. Wydawało się, że bot z drużyny przeciwnej sfalował naszego napastnika przy strzale, no ale cóż, sędzia nadal ślepy, jeszcze nie otworzył oczu. Może się nie wyspał i do końca jeszcze nie kontaktuje.
A teraz Kezman.
I Lukę do Chica Trowi przy piłce. Ładna klepa tutaj.
Ależ są doskonale zgrani i bajeczni technicznie.
Kilka krótkich podań i już wychodzimy na sytuację podbramkową.
Czy to wykorzysta?
Bardzo ładnie tutaj, kurczę, Jimmy zagrał szybką piłkę, szybką i mocną piłkę po ziemi.
Charakterystyczny zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo.
Prawie mieliśmy trochę szczęścia tam i strzeliśmy prawie bramkę, ale niestety nie mamy tego szczęścia, więc nic z tego nie wyszło.
Ale wspaniała okazja. Nie udało się tym razem piłką. No i wślizg.
Chico bardzo ładnie tutaj odebrał piłkę.
Oto statystyka posiadania piłki.
Przeciwnik aż się zdenerwował i zrobił ślizg zaraz po stracie. Jest to typowa reakcja.
No, udało się przejąć.
<laughs> Często można ją zauważyć.
To nie było atakowanie, no wyraźny błąd.
Czeko tutaj trochę przesadził. Zbyt mocno wypuścił sobie piłkę. No i przy piłce 0. Jimmy mu od razu ją zabrał. Jest tutaj chętny do gry, naprawdę jest żądny asyst i goli. Ponowna wrzuta na Trowiego i co tutaj się stało? Czemu zawodnik Trowiego nie kopnął tej piłki w stronę bramki?
Gracze domagają się rzutu rożnego, ale piłka minęła linię boczną, a więc out.
Zrobił taki dziwny ruch i nic z tego nie wyszło.
Jaki wynik, bo mnie nie było przez chwilę?
Goku. Tutaj prawie była bramka. Wkręcił za kołnierz na długi słupek bramkarzowi. A miało to być dośrodkowanie. Chico bardzo dobre wrzutki
Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego, piłkę zdobyła
Cofnij, cofnij do środka.
ma, ale niestety teraz bramkarz wypiąstkował.
drużyna przeciwna.
Czy będzie się starał ponownie właśnie wrzucić tą piłkę w pole karne?
Pamiętajcie tylko, żeby bramkarza nie blokować przy równie, bo wam karnego jeszcze dostaniemy.
Trzech koło niego, nadal kiwa, niepotrzebnie.
Czego nie cofnąłeś do środka?
No zagraj to w końcu.
Nie wiem, czemu nie
Ja pierdolę, no.
Dobra, cicho.
zagrywał właśnie do któregoś z naszych zawodników. Nawet jeśli nie mógł wrzucić, to mógł zagrać do tyłu, bo był tam chyba niepilnowany Jimmy, bo się już nawet o to upominał.
Sędzia pokazuje.
No i mamy ponownie rzut rożny, może tym razem coś z tego wyjdzie.
Teraz
Zobaczmy. O, rozegrany na krótki.
piłka w pole karne.
Lukę tutaj będzie wrzucał. Trowi tutaj chyba chciał zgrać
Nie udało się.
Gdybym zgrał, to może by się mu jakoś wklinił.
piłkę do Jimmy'ego, ale mu nie wyszło. Jimmy tam już pobiegł w stronę bramki.
Ja to zgrałem, ale ty już biegłeś do bramki.
W tym miejscu.
No i mamy kontrę.
No to pobiegłeś do przodu.
Czeko wypuszcza tutaj napastnika, ale nasz obrońca bardzo dobrze
Ja zgrałem wolny pola, ty do
Ty i tak byłem za plecy.
ustawiony, więc z tej sytuacji nic nie wyszło.
Tutaj wybijają piłkę.
Chico ponownie przyjmuje i rozgrywa akcję. Goku będzie zagrywał do Trowiego prawdopodobnie, tak jest, od razu piłka poszła do Trowiego.
No, trzeba pochwalić rozegranie.
Jimmy przy piłce.
A i chciał podejść do zero, niestety niecelnie. No i Krystek. Tutaj Jimmy fauluje, będzie żółta kartka. Niestety nie ma.
Chciałem przed niego.
A raczej na szczęście nie ma, tylko upomnienie.
Dobrze jest.
Więc nie ma się czym martwić. Że tak powiem, może dalej faulować. <laughs> Ale oby nie, bo też można dostać od razu oczywiście żółtą, czerwoną kartkę za jakiś bardziej brutalny faul. Więc trzeba tego unikać. Tej Trowi nie miał innej możliwości, jak tylko oddać strzał i bardzo dobrze zrobił.
Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego.
Nikt mu się tam nie wystawił, zresztą miał koło siebie jeszcze obrońcę. Ale teraz się zrehabilitował i strzelił od słupka z główki.
Brawo.
Bardzo, bardzo ładny strzał.
Wyszedł i do tego.
Tak jak wspominałem, Chico w końcu dobrze dograł. Ma naprawdę niezłe wrzutki. Czasami może mu nie wychodzą, ale z reguły pada z nich gol, więc naprawdę nie mam nic do zarzucenia właśnie temu zawodnikowi, jeśli chodzi o wrzucanie piłki.
Ja myślałem, że to poprzeczki wpadło do.
No i teraz jeszcze przeciwnicy mają akcję, ale tutaj jakiś totalnie niecelny strzał.
Widzę.
O, tutaj obrońca widzę się przewraca. I teraz tutaj kombinuję z rozegraniem. Zobaczcie, jak teraz bardzo dobrze podam piłkę. Jimmy się cofnął do tyłu. Dzięki temu zrobiła się tam dziura.
Nice.
On tam wtedy wybił tą... <laughs> Ja tam potem wybiłem tą piłkę właśnie w tą dziurę i on tam wbiegł. I idealnie znalazł się właśnie z sytuacji, w której mógł sobie bez problemu pobiec do przodu. Więc naprawdę ta sytuacja, ten pomysł naprawdę nam wyszedł. Tutaj było złe dośrodkowanie,
Piłkę jest szansa na kontratak.
ale było bardzo blisko. No i teraz Jimmy tutaj na ślizgu jeszcze chciał wygarnąć piłkę z rąk bramkarza. 2 minuty doliczył sędzia, więc mamy wynik 4-1. Już tutaj chyba nie możemy tego przegrać, ale jeszcze mamy sytuację podbramkową. Tutaj był bardzo ładny strzał. Było bardzo blisko okna, więc prawie zdjął pajęczynę właśnie z okna bramki.
Dobra, koniec gry.
Nie, bardziej musi zejść do tego, żeby on na
Do tyłu
I
sprincie go
muszę.
mamy
wyprzedził.
A ja z tyłu
jeszcze jedną akcję,
Musisz bardziej do
muszę
prawdopodobnie będzie to
Miłosza podejść,
do tyłu.
ostatnia akcja
no.
No.
spotkania.
Bardziej do
Ja wiem, mówię,
Wrzutka,
Miłosza czy na sprincie
że muszę bardziej z tyłu.
Goku wyjaśnia
go wyjść.
No, dobrze, ale i tak jest dobrze.
sytuację, Luke prawdopodobnie wybije piłkę i będzie koniec spotkania. Tak jest.
Dobra, nice, GG.
Także pierwszy mecz bardzo łatwo wygrany, 4-1. Zobaczmy jeszcze na statystyki na koniec. Bramki, mamy dwie bramki 0, jedną Jimmy, jedną Trowi. Bardzo ładny wynik, asysty dwie Chico, dwie Trowi. Przypominam o tych właśnie wrzutkach jego.
To tak?
Strzały celne tutaj się dużo nie zmieniło, tak naprawdę.
Kolec w tym gramy.
Celne podania, może trochę się poprawił Chico.
Oglądałeś mecz?
Ale z reguły mieliśmy bardzo dużą skuteczność tych podań.
Ale żoną do świata nie liczymy.
No i
<laughs> Jezu,
Bo nie obczają.
dryblingi, udane dośrodkowania, tej Jimmy 3 na 6, połowa celnych była, udane odbiory.
to ma taką chłopaka masz tak ciężko pójdzie sytuacja.
Chico 3 na 7 niby, ale naprawdę miał sytuację, gdzie bardzo dobrze przeczytał grę przeciwników.
No ciężko pracuję dzisiaj, szczególnie.
No i to było na tyle.
Puszczony to się nie
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Hej!